Kochani, szanowni Państwo, drodzy rolnicy, mieszkańcy, szanowni goście. Z ogromną radością witam wszystkich na tegorocznych dożynkach gminnych, święcie plonów, które jest wyrazem wdzięczności za trud i pracę rolników oraz dar natury, jakim są tegoroczne zbiory. Serdecznie witam Was wszystkich, przedstawicieli władz, przedstawicieli władz samorządowych, państwowych, sołtysów, delegacje wieńcowe, organizacje społeczne. Dziękuję, że jesteście z nami tutaj w tym dniu, w tym wydarzeniu uczestniczycie. Słowa podziękowania kieruję szczególnie do księdza kustosza, księdza Andrzeja za odprawioną mszę dziękczynną i księdza Marcina za celebrowanie, współcelebrowanie tej mszy. Dziękuję Wam bardzo, Bóg zapłać. Dożynki to czas i moment integracji, radości, wspólnego świętowania, podziękowań. To jedna z niewielu okazji do kultywowania tej tradycji, które od pokoleń są fundamentem naszej tożsamości. Zatem, mając na uwadze rangę dzisiejszego wydarzenia, z radością ogłaszam, że dożynki gminne dwa tysiące dwadzieścia pięć uważam za oficjalnie otwarte. Życzę wszystkim dobrej zabawy, wspaniałych wrażeń, miłych chwili spędzonych z rodziną, gośćmi, przyjaciółmi, sąsiadami. Niech ten dzień będzie pełen uśmiechu, muzyki i wspólnej radości. Dziękuję i zapraszam wszystkich do świętowania.
Chleb na dożynki został przyniesiony. Starostowie dożynek przekażą ten chleb w zacne ręce pana Krzysztofa Węgrzyna, wójta gminy Mielec, aby go godnie i sprawiedliwie dzielił. Starostami dzisiejszych dożynek gminy Chorzelów dwa tysiące dwadzieścia pięć są państwo Bożena Ortyl z Książnic i Dominik Dziekan z Woli Mieleckiej. Bożena Ortyl pochodzi z Książnic, jest szczęśliwą żoną i mamą dwójki dzieci. Wraz z mężem prowadzi niewielkie gospodarstwo rolne, w którym nie brakuje codziennej pracy i troski o plony. Mąż z zamiłowaniem zajmuje się pracą w polu, a Bożena wspiera go w tym, dbając jednocześnie o dom i rodzinę. W wolnych chwilach chętnie zajmuje się ogrodem i przygotowuje domowe przetwory, które trafiają na rodzinny stół. Ich życie wypełnia codzienna troska o ziemię, a satysfakcję czerpią z obserwowania, jak ziarno zamienia się w dorodne plony. Bożena Ortyl. Dominik Dziekan z Woli Mieleckiej. Ukończył Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Rzemieniu. Od kilku lat prowadzi gospodarstwo rolne, które stara się sukcesywnie rozwijać, powiększać i unowocześniać. Gospodarstwo ukierunkowane jest na produkcję roślinną, przede wszystkim pszenicy, kukurydzy, soi i rzepaku.
Oprócz działalności rolniczej zajmuje się sprzedażą materiału siewnego, głównie kukurydzy i soi oraz systemów nawigacji rolniczych. Prywatnie jest mężem Beaty i dumnym ojcem dwóch synów. A my w tym momencie zapraszamy na scenę wójta gminy Mielec, pana Krzysztofa Węgrzyna.
Drogi gospodarzu, w imieniu rolników gminy Mielec przekazujemy ten chleb wypieczony z mąki tegorocznego ziarna z naszych pól. Ten dożynkowy boż-, bochen chleba jest symbolem naszego dobrobytu, a zarazem owocem naszej ciężkiej rolniczej pracy. Szanuj go i gospodaruj go dzielnie, sprawiedliwie i mądrze, aby tego chleba nikomu nie zabrakło.
Obiecuję dzielić sprawiedliwie, tak, żeby nikomu nie zabrakło. To jest moje zobowiązanie na ten kolejny rok mojej kadencji. Bardzo wam dziękuję. Drodzy rolnicy, mieszkańcy gminy Mielec, szanowni goście. Dzisiejsze święto dożynkowe jest jednym z najpiękniejszych w naszej tradycji. Jesteśmy tu, aby podziękować za tegoroczny plon, za trud i poświęcenie rolników, którzy w codziennej, niezależnie, codziennie, niezależnie od pogody i warunków, dbają o to, by nasz, na naszych stołach nie zabrakło chleba. Rolnictwo to nie tylko praca, to powołanie. Wymaga siły, cierpliwości, miłości do ziemi i wielkiej odpowiedzialności. Jako wójt gminy Mielec dziękuję wam z całego serca, że mimo trudności nie zbaczacie z drogi tradycji i troszczycie się o przyszłość naszych rodzin. Dzięki wam nasza gmina jest nie tylko pięknym miejscem do życia, ale i przestrzenią, gdzie praca na roli jest wciąż fundamentem lokalnej gospodarki. Dożynki to czas radości i wdzięczności oraz kultywowania tradycji. Niech dzisiejsze święto będzie okazją do wzmocnienia więzi między nami, do wspólnego świętowania w duchu tradycji i solidarności.
Chciałbym podziękować w sposób szczególny Kołom Gospodyń Wiejskich za ogrom prac włożonych w przygotowanie pięknych wieńców dożynkowych, pysznych potraw i stoisk dożynkowych. Serdeczne podziękowania druhom strażakom, naszym zespołom artystycznym grupy Sokis, gościnnym chorzelowiakom i wszystkim, którzy przyczyniają się do pielęgnowania tej pięknej tradycji. Drodzy rolnicy, z całego serca dziękuję Wam za wytrwałość, zaangażowanie, szacunek do ziemi. Wiem, że mijający rok nie należał do łatwych, ale mimo to stanęliście na wysokości zadania. Wasza praca jest nie tylko zawodem, ale misją, dzięki której żyje cała nasza społeczność. Na koniec pragnę życzyć wszystkim Państwu dobrego zdrowia, pomyślności i satysfakcji z wykonywanej pracy. Niech chleb, owoc tegorocznych zbiorów, zawsze gości na naszych stołach i przypomina nam o wartościach, które nas łączą, solidarności i wzajemnym szacunku. Niech żyje polska wieś, niech żyje gmina Mielec. Szczęść Boże i dobrej zabawy Państwu życzę. Dziękuję.
Dziękuję, już tak na wygląd widzę, że pan się chyba nie nadaje. A nazwisko?
Badziewiak.
Jeszcze z takim nazwiskiem. Dziękuję bardzo. Dla pana można powiedzieć,
Mogę, mogę zmienić nazwisko jakby co, no.
się uparł, no. No dobrze, no to w takim razie przystępujemy do prezentacji. Ma pan pięć minut, czas, start.
Niniejszym chciałbym zgłosić swoją kandydaturę w wyborach do Parlamentu R P. Prośbę swą motywuję trudną sytuacją materialną i brakiem możliwości jakiegokolwiek innego zajęcia.
To się chyba pan troszkę spóźnił, bo wie pan, <clears throat> wybory to już były dwa lata temu, prawie, i do następnych też tyle zostało, także to jest już za późno, proszę pana. Aby...
Pana jak wsadzą kogo trzeba, to pół Sejmu będzie wolne.
Proszę pana, jak wsadzą kogo trzeba, to prezydent ułaskawi kogo trzeba.
A, to, i, to, to i tak będzie dla mnie za późno, bo ja już będę na diecie.
No, w pana przypadku to by się właśnie przydało.
Poselskiej.
No to to jest poczekalnia.
I czy ja mam ich wszystkich przyjąć?
No tak.
Czy wyście się pochorowali, czy co? Nie no, ja już jestem trzeci dzień na dyżurze, no przecież ja nie dam rady, no.
Tak, pan trzeci dzień na dyżurze, a ja wcześniej przez trzy noce byłam z doktorem Przegródką. Aż zawału dostał.
No, mówiłem, żeby nie przesadzał z tą Viagrą. No, po dziesięciu tabletkach to już tylko serce może stanąć.
No wie pan, to, pan jest bezczelny. Pan mnie obraża teraz. Przy ludziach. Co to jest w ogóle?
No ja panu dopiero, dopiero mogę obrazić panią.
Co za chamstwo.
Wchodzi bez kolejki facet, niech pani działa.
Co ja mam działać? Co ja jestem? Od ustawiania kolejki? Co pan sobie w ogóle wyobraża? Najpierw mnie pan obraził, a teraz co? Proszę pana, ja skończyłam wyższe studia pielęgniarskie. I ja już tego mam wszystkiego dość, tu i teraz. Wszystko tutaj jest na mojej głowie. Siostro basen, siostro głowa mnie boli, siostro zastrzyk. Już mam tego wszystkiego po prostu dosyć. No co pan sobie w ogóle wyobraża? Co pan bez kolejki tutaj wszedł? Już tego jest za dużo, za dużo. A,
Co to jest?
To jest taka aplikacja.
Dobre to jest.
No, na żonę se kupiłem. Patrz pan, działa kiedy chce.
a pan chleje na zapleczu.
Sorry.
A, a może pan zrobić, żeby ona sobie stąd...
Ma iść?
Tak.
Proszę bardzo, tylko zmienię w ustawieniach i...
No. Kurczę. A pan już może iść tam do kolejki sobie.
Tak się... Nie, ja nie idę nigdzie.
Jak nie?
Ja nigdzie nie pójdę, panie doktorze, co pan? Ja mam pięć tysięcy osiemset czterdziesty ósmy numerek. O, dzień dobry!
Dzień dobry.
I co teraz?
No musisz przedłużyć gatunek.
Czy ja mógłbym z panią przedłużyć gatunek?
Mówiłem, że to kretyn jest, no. Bez molestowania, no.
Dobrze, dobrze chodzi, ale dobrze chodzi. Łukasz, jeszcze zanim zaczniemy, zaczekaj, zaczekaj, bo no jeszcze nie zaczęliśmy. Muszę sprawdzić twoje wymiary. Ale widzę, że w barach, w barach jest szeroko, jest szeroko, więc będzie trudno. Ale dobra, zaczynamy? No to dobra, jedziemy. Łukasz, zakręć mocno moim przednim kołem. Wróć do siebie. <laughs> Chciałem utrzeć ci nosa, a ty... Trzy, cztery, start.
Dobra. I szybciej. Szybciej, panowie. Zróbcie krok w tył i szybciej. Jeszcze szybciej. Szybciej, panowie. Ja powiedziałem szybciej. Klaszcie szybciej, ja nie wiem. No dajcie czadu. Jeszcze szybciej. Szybciej, panowie. Dobra. Słuchajcie, za pierwszym razem, jak nam to tak wyszło, to ja jestem z was dumny. Razem, śmiało. Ojejku. Za blisko leży, ale dobra. Coś pękło? Klisza nie, kurde, nie rusza się. Przynajmniej od kolan w dół. Jest okej? Jest, no co ty taki blady jesteś? Patrz się tu koło mnie, ja ci wszystko wytłumaczę. Partner nie wrócił tam? Nie? Dobra, żarty, żarty sobie robię i słuchaj. Ja ledwo żyję już. Fajnie się tu leży, ale ja muszę wracać do pracy. A ty zostaniesz tutaj, dobrze? I zatańczymy sobie, robiąc trzy kroki. Ale żebyśmy w ogóle mogli zacząć, to musisz przyjąć pozycję odpowiednio, więc leż, leż, leż sobie wygodnie. Jedna ręka będzie leżała tutaj, dobra? Drugą ułóż proszę dokładnie tak samo. Super. I nie ma partnera, tak? Nie ma, dobra. Jedna noga poproszę w to miejsce, druga noga w to miejsce, ok? Jest dobrze? Jest ok? No i mam nadzieję, że dzisiaj będzie to formalność. Poczuję się znowu jak, jak nastolatek, więc moi drodzy, zróbcie doping i próbujemy dziewięćdziesiąt centymetrów. Elegancko.